Czy bieganie w niskiej temperaturze może nam zaszkodzić? Czy wdychanie mroźnego powietrza podczas biegania może doprowadzić do bólu gardła i przeziębienia? Z naukowego punktu widzenia nie ma żadnych przeciwwskazań, które sugerowałyby, że trening na świeżym powietrzu przy niskiej temperaturze jest bardziej szkodliwy niż trening przy umiarkowanej temperaturze. Nie ma dowodów na to, że bieganie przy minus dziesięciu stopniach jest bardziej niebezpieczne dla organizmu sportowca niż trening przy plus dziesięciu stopniach. Polski Związek Narciarski i Międzynarodowa Federacja Narciarska wskazują, że zawody na świeżym powietrzu mogą być rozgrywane, gdy temperatura w najchłodniejszym miejscu trasy nie spada poniżej minus dwudziestu stopni Celsjusza. Biegi narciarskie oraz bieganie rekreacyjne łączy przyspieszone i głębokie oddychanie. Zarówno u narciarzy, jak i biegaczy nie powiązano długotrwałego wdychania dużych ilości zimnego powietrza z jakimikolwiek schorzeniami lub problemami zdrowotnymi. Obserwuj ten profil po więcej takich rad.